W tym odcinku zdobędę nielegalny item, którego nie da się już zdobyć na moim serwerze n1mc.pl. Ale jak go w ogóle zdobyłem? Zacznijmy od samego początku.
Dobra, patrzcie, co mi się kurna na rynku udało wyłapać, czekajcie, muszę wam to pokazać. Ja muszę do tej osoby napisać. Patrzcie, co tu jest na rynku. Jest chyba to jest najrzadszy <laughs> item, który aktualnie jest na serwerze. Dało się go w jeden sposób zdobyć. Aktualnie nie ma już tego.
Item ten można było zdobyć przez pewien błąd, ale na czym on w ogóle polegał? O tym opowiem wam trochę później. Dlatego oglądacie do samego końca, a my zacznijmy zarabiać. Bo żeby kupić ten przedmiot, potrzebuję 10 tysięcy dolarów.
Spójrzmy sobie najpierw na rynek, bo mamy 75 dolarów, a przyda nam się dzisiaj hajs, więc zobaczmy, czy coś się w ogóle sprzedało. Okej, dusza się sprzedała, dusza kolejna się sprzedała, spodenki również się sprzedały, git jest, dobra. Ile mamy hajsu? 4275 dolarów mamy. Let's go! To teraz możemy zrobić sobie zakupiki i sobie kupić jakieś tanie dusze może, co? Po 900 kupiłem, widzę, że tu więcej nie ma, po 900 chyba. Wystawmy je po 1200, powinny zejść moim zdaniem. I teraz pytanko, bo po wczorajszym odcinku troszeczkę was przybyło i aktualnie jest 160 osób i boję się lecieć na <laughs> strefę PvP. Jestem ciekawy, czy będzie trudno coś pozarabiać, czy nie będzie jakoś ciężko. No, przybyło was od groma. Dlatego ja też stwierdziłem, że jak mamy hajsik, to przydałoby się wynagrodzić to wam, że was tyle przybyło i dla osób, które jeszcze nie wbiły, a chciałyby wbić, to wbijajcie na n1mc.pl, bo jest szansa dołączenia do mojego klanu. Ale hozot, nie masz przecież klanu. Dokładnie, dlatego zakładamy klan dzisiaj. Ale poczekajcie chwilkę, bo chciałem wam powiedzieć o mini update'cie, który ostatnio został wprowadzony. Na strefie bezpiecznej został dodany generator dla nowych graczy, na którym możecie kopać tylko kilofem do poziomu 8. Oprócz tego zmniejszyliśmy cenę setów od poziomu 17 do 20. Ekonomia, jak i codzienna nagroda również dostały boosta. Także jeżeli zniechęciłeś się do gry lub dopiero zaczynasz, to warto wbić na n1mc.pl. Natomiast jeżeli chcecie poznać więcej zmian, to wbijajcie na naszego Discorda, którego znajdziecie w opisie. O, Rich. Mój klan to będą bogacze. Klan załóż bogacze. Dobra, mamy klan Rich, więc teraz, aby dołączyć do tego klanu, wystarczy wbić na serwer. I ja będę sobie grał i w losowych momentach będę wybierał jakieś osoby do mojego klanu. Więc wbijajcie i dominujcie n1mc.pl. Macie szansę dołączyć do klanu i być oczywiście w klanie najbogatszych graczy, bo wiadomo, to my będziemy tutaj top 1. O kurna, ty co? A że jak? Pół bańki? Ty tam ostatnio było 360, 340? Halo? Czy ty się czujesz dobrze? Tu kolejny, 120, ja pierdziu, ty. <sighs> Grubo. <laughs> Jest naprawdę grubo.
No i poleciałem na strefę PvP.
Nie, jakiś ziomek mnie goni. No już? Tak szybko? Próbujemy coś tu pozarabiać. No jest ciężko. Jest dużo was, kurna, na serwerze. <laughs> Przybyło was troszkę. I jest kurna ciężko, wam powiem tutaj. Coś wyłapać, jakąś rudę, halo. Trzeba się przyczaić na jakąś kurna tutaj, jakiś generator. Może nam się uda. Dobra, może tutaj nikogo nie będzie, ty. Szybko, szybko, szybko. O, ale będzie ciężko, bo teraz wam powiem, ty. Będzie przerpane.
Chwilę tak pokopałem i wpadłem na pewien plan.
Ty! Ja co muszę mieczyk ogarnąć jak nic, bo przydałoby się kurna jakichś ludzi tutaj nawalać przy okazji. Jak i tak kopię, to można sobie ogarnąć jakiś mieczyk. To by nie było kurna głupie, bo ja mam aktualnie podstawowy mieczyk, więc <clears throat> wstyd lekko.
Tak więc wszedłem na rynek i zacząłem szukać miecza.
Kupmy sobie tą dziesiątkę, why not? Może, a jest tu tańsze, dobra, ty pa, tańsza jest. Kupujemy, nice. I mamy dziesiątkę mieczyk, teraz możemy się nawalać. No, nie ma niestety fajarki ten akurat mieczyk, ale no cóż. Ej, dobra, da radę rozpykać go.
O! Ojej, oj, widzieliście to? Ale dostał hita pięknego. O! On z kolegami, ty! On nie kupi. Ej, ziomek jakiś. No nie! Dziusiek! Cholera jasna. Dobra, tu lecimy, szybko, szybko, szybko. Kopiemy, kopiemy, szybko, szybko, szybko. Póki mamy czyste, możemy kopać.
Pokopałem chwilę i wróciłem za czerwoną linię, gdzie stało się to.
Ty, co dopiłem? Mam duszę! <laughs> Czyjcie to? O, Kistiwek! Nice! Druga dusza, co jest? <laughs> Ale piękne to było. Ty, dwa pod rząd. Dwie dusze mamy, czyli mamy dwa tysiaki. A dusze są najlepszym chyba kurna zarobkiem, ty. Zobaczmy, czy na rynku jakieś się sprzedały dusze moje. Nie, jeszcze nie.
Więc wróciłem do dalszego kopania.
Chyba szybko kopię, bo tam jakiś ziomek jest, widzę. Pyk i zabijamy. <laughs> O, fuck! No, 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 no. Wow, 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 bez takich, bez takich, byku. O, mi lufę wysadził, ty.
Po tej akcji wróciłem na spawna, aby sprawdzić, czy coś się sprzedało.
O, ty ktoś kupił duszę, patrzcie. Dusza się sprzedała. Let's go, dobra. Wystawiamy jeszcze raz szybko kolejną. Dobra. I po tysiaku je będziemy wystawiali.
Także wróciłem do dalszego zdobywania killi.
O, bambiczek, bambiczek! No, kurna, chyba go nie zabiłem. Czy zabiłem? Padnie mi kill? Nie, zarąbali mi go, ty. Coż za pech. Ty, ziomek! Jest, jest, mam go! Kurna, nie dropa akurat. A jak na rynku moje dusze wyglądają? Halo, halo? Wow, ty, sprzedały się wszystkie. Ej, budki, co? Zakładam to. Albo nie, ty, sprzedam przecież to za po 1200. Dobra, sprzedajmy po 1200 chciałem to wystawiać. Wystawmy te dwie rzeczy i wystawmy jedną duszę, ty.
Ale poczekajcie chwilkę, bo czas wylosować zwycięzcę konkursu na rangę Elita z poprzedniego odcinka.
Dobra, a więc rozlosujmy rangę Elita. Także let's go. I lecimy jeszcze chwilkę i teraz. Akrol. Ho, siemano byku. Halo, komunikujemy? Halo, halo, halo ziemia. O, o, o. Bierzmy mu gratki. Chodź. O, o, idź, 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 chodź, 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 no chodź. Dobra, musimy mu pokazać, że może wejść. No chodź, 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 chodź. Byku, no chodź. <laughs> On jest w totalnym szoku. Żadnej jakiejś reakcji takiego, wow, coś takiego. Dobra, mamy zwycięzcę, także wracamy do odcinka. I szukamy na rynku może takie po 900 coś, żeby te najtańsze skupować. O, 850, pa. O, ale perełeczka tam trafiła się. O Jezu. O, kolejny. Czekajcie, ta moje się sprzedała? Dobra, ja wystawiam drożej je, ty. 1300 je wystawiam. Ja widzę, że tam za tanio chciałem. 1300 i tyle. Albo za 1200. Widzę, że tam jest najtańsze 1200.
Wystawiłem wszystko i wróciłem na strefę PvP, gdzie prawie się wywaliłem.
O! O! Oj. Dobra, kozocik, nie kozacz tak, błagam cię. <laughs> Lekki kurna problem mieliśmy.
Po tym incydencie postanowiłem wrócić na spawn i poszukać okazji na rynku.
Ty, klata Eggmana na 250? Bierzmy to. Ja to sprzedam drożej przecież. O, dusza się sprzedała już. Mamy tu jeszcze jedną duszę. Mamy 5,5 tysiąca. 800 dusza, ty! Co? Dobra, to trzeba się czaić na te dusze, bo ludzie tutaj takie błędy czasami popełniają, że jakieś 800 wystawiają, że to jest hit. Po 900, ty! Skupujemy te po 900. Będziemy mieć chociaż taki darmowy hajsik. Zrobimy nic nie robiąc teoretycznie, bo tylko skupujemy i wystawiamy drożej po prostu. 850 dusza, co jest? Patrzcie, nie muszę nic robić, ja tylko stoję sobie, kupuję, jak ktoś wystawia taniej i sprzedaję to drożej.
W międzyczasie znalazłem nawet 4 dusze za 2000 dolarów, ale niestety brakowało mi hajsu.
Co? Nie, nie mam tyle hajsu! Nie! Kupcie coś, please! Proszę was. Niech ktoś coś kupi! Nie, ale tu jest taka wyprzedaż. Nie, no kupili to!
<laughs> Taka okazja była, że to szok.
A chwilę później wydarzyło się to.
No, <laughs> zajumałem rzeczy, ty! Co jest dwunastki? <laughs> No way! O, jakąś główkę mamy Jake'a dziesiątkę, co jest? Let's go!
Także poleciałem na strefę PvP, gdzie wydarzyło się to.
Oj! No, nie no, chodź tu! Ty no, chodź tu! Chodź tu, byku! Ty, to mnie gonią. Dobra, nie, nie. Zgubiłem go, ty. No, nie gadaj, ty. <laughs> To się udało. Dobra, respi się, generator kupiemy. Nie, nie! Ło, łoż cholera, ty! Ale mi lufę wysadził. Ja dupia. Przecież na zawał kiedyś zejdę. Jasny gwint. O, kopie ktoś. Nie! Kurna, by mi jeszcze jakiś ziomek dziabnął. Oj, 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 oj.
Ale chwilę później dostałem prezent od jednego z graczy.
Ty coś nic, coś chce ode mnie. Dam ci trzy dusze, ale soj. On mi? What? Wymiana? Coś nic. Nie. What? O kurna! Dziękuję. Ej, dusze się jeszcze sprzedały. What the... Ej, dobra, czy może być lepiej? Dobra, to sprzedajemy kolejne dusze, ty. Dziękuję, coś nic, ty. What? Ty, pa, jakiś Steve'ek. Nie, nie. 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 Zarąbali mi go, no nie! Taka perełeczka była, taka perełeczka piękna.
Po czasie napisał do mnie ponownie gracz o niku coś nic.
A chciałbyś dwie części piętnastki? Nie no, takiego gifcika? Ty no kurna. Ale czy ja mogę aż takie gifty przyjmować? No nie, nie, no co? Nie, nie. Ja nie mogę tak. Dajmy mu serduszko. Napiszcie w ogóle w komentarzach, czy mogę przyjmować od was gifty.
Także po tej akcji musiałem wrócić do PvP, ale przed tym zakupiłem przydatne mi złote jabłka.
I sobie teraz przydatnych musimy kupić jabłuszka. To jest to. 25 jabłek. Gituwa.
A następnie napisał do mnie gracz, który cały czas za mną latał.
Ziomek napisał, że przestanie mnie prześladować, jeżeli pozwolę mu coś dać. No dobra, no to daj, no. Bo coś mi podejrzane jest, ty. Że ja się mam tak dać przekupić? No dobra. <laughs> I widziałem, że na rynku coś się sprzedało. A, bo wszystkie dusze się sprzedały. No way. Ile mamy hajsu? 6 koła. Let's go. Ej, myśmy wszystko sprzedali, mamy potrzebny nam hajs. Rynek. Te się sprzedały idealnie. Dobra, sprzedaj i to dajmy za tysiaka. A czy na rynku są jakieś tanie dusze teraz? Nie, to są najtańsze. Te po tysiaku. Jest, dusza się sprzedała. Let's go. Mamy 10 600. I teraz wchodzimy i kupujemy to. Może będzie najgłupszy zakup, ale będę miał najrzadszy item na serwerze. 10 tysięcy. Tak, chcę to. Mamy muszelkę, czajcie to?
Natomiast w jaki sposób gracz o niku Xavker zdobył ten przedmiot? Dlaczego tylko on go ma? A więc tak, przez pewien czas istniał sposób, aby go zdobyć. A mowa tutaj o mini błędzie na serwerze, który na szczęście udało nam się załatać. Polegało na tym, że dało się wylecieć poza mapę. Musiałeś chwilę lecieć przed siebie, gdzie po czasie pojawiał się zwykły świat survival. I właśnie Xavker postanowił, że chwilę tam posiedzi i odpocznie sobie od tego całego box PvP, a zarazem poszuka czegoś ciekawego na tym świecie. I padło właśnie na muszle. Czemu akurat muszle? Tego akurat nie wiem, ale wiem jedno. Kolega się tam na pewno nie nudził.
Było warto <laughs> wydać te 10 tysięcy. Odłóżmy sobie tutaj. Mamy najrzadszy item na serwerze. Nie wierzę, że to się udało, ty. 10 tysięcy uzbieraliśmy, ale mocne.
Także po wydaniu 10 tysięcy trzeba było wrócić na strefę PvP, aby coś zarobić.
Jest! Jest! <laughs> Mam duszę! <laughs> Zarąbałem komuś killa, ty. No nie! <laughs> Też prawie go miałem. O! Jest! Kurna, nie dropła dusza. Jest! Jest! Mam duszę! <laughs> Boy! Dobra, <laughs> kampienie czasami pod czerwoną linią jest mocne. Nie no, co jest ty? Ej, hozot Aima poćwicz, bo jest źle. Jest tragicznie hozot. O, tu jest jakiś ziomek. Jest! Mam duszę! Nice! Tylko dusza. Tu jest trzecia dusza będzie, pa, pa, pa. Nie, nie! Chodź tu, chodź tu! Nie denerwuj mnie! Chodź tu! Jeden hit, jeden hit! Jest! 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 Nice! Mamy kill, ale duszy nie udało się niestety zdobyć, z tego co widzę. Ciężko było z duszą. Co? Elytra 13? Co ty gadasz? To jest ta Nie, ja nie, ja miałem na sprzedaż wystawioną chyba ją. No co ty gadasz? O, pa, pa, pa! Steve'ek! Przecież moje <laughs> no ja jestem kaleką, jak chodzi o jakieś aim. Ja go nie mam po prostu tego aima. Jest źle, ty, ja muszę poćwiczyć, ty. Dobra, ale dzisiaj powiem wam, że progresik jest mocny. Oprócz tego, że dostaliśmy naprawdę piękne gifciki, za które so much dziękuję, że tak powiem, to mamy najrzadszy item na serwerze. Jest tylko 5 sztuk tych muszelek, więc no jest to jeden z rzadszych itemków. Nie da się nigdzie go zdobyć już. Ale tym się zajmiemy, tym koleżką tutaj, spokojnie. My tutaj kiedyś będziemy stali, ja wam mówię. A jedynie co wam jeszcze mogę powiedzieć, to wbijajcie na n1mc.pl i róbcie tutaj pogrom, bo ostatnio wy jesteście po prostu mega mocni, za co wielkie serducho dla was. Także wbijajcie, a następny odcinek za 3, 2, 1.